Miałem już kurde japę trzymać kurde krótko, bo plandemia za oknem, ale jak wracałem nakurwiony z Sylwka, to mnie kurde nagle naszły takie myśli. Ja wszystkich kurde naprawdę szanuję, ale jak widzę kogoś w maseczce na nosie, to mam ochotę przeprać mu kurde kuper. Przecież kurde jest to kurde naukowo chyba udowodnione, że odór zjadaczki jest szkodliwy niczym reformy Tuska i Buzka razem kurde wzięte. Co do pana Hołowni, to on chyba kurde kłamie, że jest katolikiem, bo widziałem, jak miał maseczkę z piorunem i on chyba kurde wierzy w globalne ocieplenie i płaską kurde ziemię. A w dodatku te znaki no to z Hitler kurde Jugend. Szczerze to kurde nie wiem, czy gorsi są kurde covidianie czy płaskoziemcy, oni wszyscy mają kurde nierówno pod sufitem, a szczepić się kurde nie będę. Wolę się natrzeć swoim moczem, co ma kurde niebagatelny wpływ na moje kurde zdrowie i skusił już ten zapach niejedną tłustą torbę, ale o tym kurde miałem nie kłapać. To kurde szczęśliwego nowego roku, skurwiłem się strasznie wczoraj przy kurde TV PiS. Martyniuk i Rodowicz nigdy kurwa nie zawodzą. Dzięki kurde Kurski. Buziaczki.